Odcinku z Fortnite'a. Fortnite'a. Jest to ostatni odcinek wyzwań Mrocznego Jonesego, w którym jest to zwróć urnę umarłych wróżowi i wysłuchaj jego wizji. Polega na tym, że trzeba z nim porozmawiać, z tym Mrocznym Jonesem i zadaniu zaliczone. Nie zapomnijcie subskrybować, dać łapkę w górę i dzwonka, i dzwoneczka. Teraz właśnie szukamy tego Mrocznego Jonesego. Tutaj gdzieś on jest. O tutaj. Teraz rozmawiamy. No jest zadanie wykonane. Jak, jak wasz poradnik się spodobał, dajcie subskrypcję, łapeczkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować. To było na tyle. Do widzenia.